Cześć! Temat dzisiejszego nagrania to prawo przenoszenia się błędów. Na tym nagraniu rozwiążę zadanie, w którym pokażę, w jaki sposób błędy pomiaru poszczególnych boków prostokąta wpływają na jego pole powierzchni. Zanim przejdę do tematu, zachęcam Cię do subskrypcji tego kanału oraz wszystkich moich kanałów, a także przypominam o możliwości wsparcia finansowego. Wszystkie dostępne obecnie opcje wsparcia znajdują się w opisie pod filmem. Prawo przenoszenia się błędów ukazuje sposób gromadzenia się błędów średnich spostrzeżeń bezpośrednich i niezależnych występujących w danej funkcji. Jeżeli mamy prostokąt i chcemy policzyć jego pole powierzchni, to najpierw musimy znać długości poszczególnych jego boków. Czyli jeżeli pole prostokąta równa się a razy b, to musimy znać długość boku A oraz długość boku B. Prawo propagacji błędu mówi o tym, że jeżeli dokonujemy jakichkolwiek pomiarów, to zawsze są one niedokładne, zawsze są one obarczone jakimś nawet minimalnym błędem. Teraz jeżeli chcemy policzyć pole powierzchni tego prostokąta i pomierzymy długość boku A i długość boku B, to każdy ten pomiar też będzie obarczony błędem. Zakładając, jeżeli długość boku A równa się sto metrów, a długość boku B równa się dwieście metrów, możemy na przykład założyć, że błąd pomiaru będzie równy plus minus trzy centymetry, ponieważ na tak dużej odległości jest to całkiem realne. Zwróć uwagę na następującą rzecz. Nas interesuje pole powierzchni tego prostokąta. Natomiast jeżeli zakładamy, że każdy nasz pomiar jest obarczony błędem, to powiedzmy, że mamy tutaj długość A, która równa się sto metrów, plus minus trzy centymetry. Teraz mamy długość B, drugiego boku prostokąta, która będzie równa dwieście metrów, ale błąd pomiaru też będzie taki sam, czyli plus minus trzy centymetry. Tak naprawdę nie wiemy, czy to jest plus trzy centymetry, czyli dwieście metrów i trzy centymetry, czy też sto dziewięćdziesiąt dziewięć metrów i dziewięćdziesiąt siedem centymetrów, więc tego nie wiemy. Natomiast jeżeli weźmiemy długości poszczególnych boków i błędy ich pomiaru, to wtedy uzyskamy, rysując to na tej grafice, takie pola powierzchni. Czyli one tutaj będą, tu właśnie mamy długość boku B i tu jest ten błąd. Czyli on jest tutaj, on tworzy właśnie z tym jakby bokiem A jedno pole powierzchni, a tutaj mamy drugi błąd przy pomiarze boku A i on będzie tworzył z tym bokiem B drugi taki prostokąt. Błędy losowe mają to do siebie, że nigdy nie wiemy, jaką one będą miały wartość, natomiast są urządzenia pomiarowe, które pokazują, że maksymalna ilość błędu wynosi na przykład trzy centymetry, dwa centymetry, jeden centymetr. Więc w tym przypadku po prostu musimy wziąć to do obliczeń, uwzględnić to w naszym wzorze. Jeżeli mamy prostokąt, którego pole powierzchni liczymy z długości boków, czyli długość jednego boku A razy długość drugiego boku B, i mamy przyjęte, że długość boku A równa się sto metrów, natomiast długość boku B równa się dwieście metrów, ale przyjęliśmy tutaj także, że mamy błędy pomiarowe równe plus minus trzy centymetry.
Pole tego prostokąta jest równe A razy B, czyli w naszym przypadku jest to sto metrów razy dwieście metrów, więc pole tego prostokąta byłoby równe dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych. Natomiast my musimy tutaj uwzględnić prawo przenoszenia się błędów, czyli to, że mamy pomiar z błędem. I tutaj ten błąd wynosi plus minus trzy centymetry. Co to oznacza? Jeżeli mamy błąd pomiaru poszczególnych boków prostokąta, są to błędy M A dla pomiaru boku A oraz M B dla pomiaru boku B i one mogą wynosić na przykład trzy centymetry. Oznacza to, że jeżeli mamy bok A o długości sto metrów, to faktycznie może on mieć długość plus minus trzy centymetry. I tak samo jest w przypadku boku B. Jeżeli on ma długość dwieście metrów, to tak naprawdę może mieć on w praktyce plus minus trzy centymetry. Czyli pole powierzchni minimalne jest to pole powierzchni, które będzie liczone z tych boków obu pomniejszonych o trzy centymetry. Czyli w przypadku pola powierzchni minimalnego bok A będzie równy sto metrów minus trzy centymetry, czyli będzie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem metra razy bok B dwieście metrów minus trzy centymetry, czyli sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem metra. Zatem będzie to równe dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem razy sto dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem, czyli mamy dziewiętnaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden przecinek zero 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 dziewięć metra kwadratowego. I to jest minimalna powierzchnia tego prostokąta po uwzględnieniu błędu pomiaru poszczególnych jego boków. Natomiast teraz obliczymy także P maksymalne, jest to maksymalna powierzchnia tego prostokąta, czyli to będzie sto metrów plus trzy centymetry w przypadku boku A, czyli to będzie sto przecinek zero trzy metra razy dwieście przecinek zero trzy metra. Zatem P maksymalne będzie równe sto przecinek zero trzy razy dwieście zero trzy, czyli będzie dwadzieścia tysięcy zero zero dziewięć przecinek zero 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 dziewięć metra kwadratowego. Zatem zauważ, że pole powierzchni równe dwadzieścia tysięcy metrów kwadratowych tak naprawdę mieści się między tym polem minimalnym a polem maksymalnym, bo tutaj mamy P min, które jest równe w przybliżeniu powiedzmy dziewiętnaście dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden i tam cztery liczby po przecinku. Natomiast tutaj mamy dwadzieścia zero zero dziewięć, czyli różnica, ta delta P, równa się plus minus dziewięć metrów kwadratowych. Zauważ, że tak mały błąd przy tak dużych odległościach, zaledwie maksymalny błąd to jest trzy centymetry, i on daje dziewięć metrów kwadratowych różnicy na tak niewielkim obszarze. Dlatego też prawo propagacji błędów jest bardzo ważne w przypadku tego typu obliczeń, ponieważ przy nawet najmniejszych błędach są już spore straty, jeżeli chodzi o wynik końcowy. Jeżeli mielibyśmy funkcję f równą f od x, y, z, to błąd średni funkcji będziemy wyrażać następującym wzorem. M F równa się plus, minus, pierwiastek, teraz pod pierwiastkiem będzie tak, pochodna tej funkcji po x i to do kwadratu razy mx kwadrat, czyli razy błąd pomiaru parametru x, plus, znowu w nawiasie, pochodna tej funkcji po y i to do kwadratu razy błąd pomiaru parametru y, plus pochodna tej funkcji po z do kwadratu razy błąd pomiaru parametru z do kwadratu oczywiście, plus i tak dalej, bo to jest taki uniwersalny wzór. To wszystko bierzemy pod pierwiastek. Teraz powracając do naszego zadania, gdzie mamy prostokąt o bokach A i B. Teraz naszą funkcją jest P, czyli naszą funkcją jest to P i będziemy liczyć pochodne po A i po B. Więc teraz policzymy pochodne cząstkowe, czyli weźmiemy pierwszą pochodną cząstkową funkcji P po A i w tym przypadku będzie to B oraz drugą pochodną cząstkową funkcji P po B i to będzie równe A. Następnie przyjmując, że nasze błędy pomiaru poszczególnych boków to jest M A oraz M B, to zapisujemy błąd pomiaru pola powierzchni jako M P równe plus minus i pod pierwiastkiem pochodna funkcji, jak tutaj była f po x do kwadratu razy błąd pomiaru parametru x do kwadratu, to tak samo będziemy mieć tutaj, będziemy mieć pochodną P po A do kwadratu razy błąd pomiaru parametru A, dodać pochodną P po B do kwadratu razy błąd pomiaru parametru B. Ale ponieważ my już te pochodne policzyliśmy, to już mamy dużo łatwiej. Zatem pierwsza pochodna to będzie B i tutaj bierzemy do kwadratu razy M A kwadrat, dodać pochodna P po B, to będziemy mieli A do kwadratu razy M B do kwadratu. Teraz podstawimy do wzoru dane. Tutaj mamy M P będzie równe plus, minus i pod pierwiastek. Teraz tak, mamy jeden bok, bok B równy jest dwieście metrów, czyli mamy tutaj dwieście do kwadratu razy M A do kwadratu, czyli mamy, musimy to zamienić oczywiście na metry. Czyli jeżeli mamy trzy centymetry, to będzie zero przecinek zero trzy metra do kwadratu, plus, teraz mamy drugi bok, czyli bok A, sto do kwadratu razy i znowu zero przecinek zero trzy metra do kwadratu.
M P równa się plus minus, teraz tak, dwieście razy dwieście, bo dwieście do kwadratu to będzie równe czterdzieści tysięcy razy zero przecinek zero trzy metra do kwadratu. Mamy zero przecinek zero trzy razy zero przecinek zero trzy, czyli będziemy mieć zero przecinek zero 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 dziewięć. Do tego mamy sto do kwadratu, czyli będziemy mieć jeden i cztery zera razy to samo zero przecinek zero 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 dziewięć metra kwadratowego. Oczywiście tutaj wszędzie są jednostki metry, tak? Metry, tutaj mamy metry kwadratowe. Zatem M P w tym przypadku będzie równy plus minus czterdzieści tysięcy razy zero przecinek zero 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 dziewięć i to musimy przemnożyć. Mamy zero przecinek zero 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 dziewięć razy czterdzieści tysięcy, to będzie równe trzydzieści sześć. Teraz zero przecinek zero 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 dziewięć razy dziesięć tysięcy to będzie równe dziewięć. Tutaj mamy zatem dziewięć. trzydzieści sześć plus dziewięć to jest równe czterdzieści pięć. Pierwiastek z czterdziestu pięciu to możemy po prostu policzyć na kalkulatorze, czyli pierwiastek z czterdziestu pięciu równa się sześć przecinek siedem. Te sześć przecinek siedem metra kwadratowego jest to średni błąd pomiaru i oznacza to, że pole powierzchni tego prostokątu przy tych parametrach zostało wyznaczone z dokładnością sześć przecinek siedem metra kwadratowego. Czyli pole powierzchni zostało wyznaczone z taką dokładnością sześć przecinek siedem metra kwadratowego. Zakładając te parametry i zakładając, że błąd pomiaru przy obu długościach jest taki sam. To wszystko na dzisiaj, jeżeli chodzi o prawo przenoszenia się błędów średnich. Na innych nagraniach omawiam inne zadania z tej dziedziny, więc zapraszam Cię do obejrzenia. Oczywiście przypominam o możliwości wsparcia finansowego kanału oraz zachęcam do subskrypcji.